Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Enea Zastal BC Zielona Góra Polpharma Starogard Gdański. Są z nami trener Robert Skibniewski i Grzegorz Surmacz. Trenerze, bardzo proszę o trenera opinię po dzisiejszym spotkaniu.
Witam serdecznie. Korzystając jeszcze z okazji, chciałbym pogratulować Zastalowi zdobycia Pucharu Polski i spektakularnego zwycięstwa nad CSKA Moskwą. My w dzisiejszym meczu chcieliśmy być tym Zastalem, grając przeciwko CSKA, grając przeciwko mistrzowi Polski. W pierwszej połowie wyglądało to naprawdę dobrze, ale trzecia kwarta niestety no nie, zupełnie nam nie wyszła. Zastal grał bardzo agresywnie w obronie, my nie potrafiliśmy się przeciwstawić, nie potrafiliśmy otworzyć się do piłki. Szkoda, bo naprawdę graliśmy dobrze, byliśmy dobrze przygotowani, wyglądało to nieźle. No ale Zastal to Zastal. Po ostatnich transferach naprawdę spektakularnych wciąż są najmocniejszą drużyną, wciąż grają najlepszą koszykówkę w kraju. Nam pozostały 4 spotkania, 4 mecze u siebie. Zrobimy wszystko, żeby je wygrać, żeby przygotować się równie dobrze jak do tego spotkania i żeby utrzymać się w lidze, a kibice żeby byli z nas dumni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Grzegorz, poproszę o Twoją opinię o dzisiejszym meczu.
Gratulacje dla Zielonej Góry za zwycięstwo. Wiedzieliśmy, że tutaj będzie walka przez 40 minut. Przyjeżdżając tutaj, to jest takie coś, że ładną koszykówkę się nie da wygrać z Zieloną Górą, trzeba to zmienić trochę w wojnę. Myślę, że w pierwszej połowie nam się trochę udało to, agresywnie broniliśmy, dzieliliśmy się piłką, do kontry wybiegaliśmy, dobrze to wyglądało. Niestety w tej trzeciej kwarcie, mimo że no, trener w szatni powiedział, że możemy się spodziewać, że oni wyjdą jeszcze bardziej agresywni, było słychać trenera Tabaka obok, jak agresywnie na swoich zawodników krzyczy. I widzieliśmy, że oni wyjdą po prostu mocno, mocno nastawieni i no, my niestety zamiast jeszcze bardziej wyjść agresywniej, no to my się trochę poddaliśmy, nie otwierając się do piłki, dając za dużo łatwych koszy i trochę gdzieś tam zgubiliśmy naszą pewność siebie w trzeciej kwarcie i no, uciekli nam, złamali nas, niestety.
Zaczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Enea Zastal BC Zielona Góra kontra Polpharma Starogard Gdański. Są z nami trener Žan Tabak i Krzysztof Sulima. Coach, what's your opinion about today's game?
<clears throat> For me, and this is not trying to disrespect our opponent, but even if we played CSK, it will be the same thing. For us, we need to use these games right now like a pre-season game, try to get a team that in 1 or 2 weeks we start to look like a team, because right now we are a group of the players that is playing together. We are not team.
Thank you very much, coach. Krzysztof, jaka jest Twoja opinia o dzisiejszym spotkaniu?
No przede wszystkim cieszy to, że właśnie, no, tak jak trener powiedział, że musimy cały czas się zgrywać, tak, i będziemy na pewno teraz więcej mieli treningów z taktyką, bo mamy czterech nowych, no trzech nowych zawodników, jeszcze jeden podobno ma być podpisany. Dobrze zagraliśmy w drugiej połowie w obronie, poprawiliśmy te błędy, które w pierwszej połowie robiliśmy, no i zwyciężyliśmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.